Jedziemy już w stronę Urbanowej. Przed nami zamek Santa Barbara. I zaraz zobaczymy, jak te miejscóweczki kamperowe, co z nich jeszcze zostało. Co?
Nie, zakaz powyżej 5 metrów.
Ale no, aha.
Pan jest to krótszy.
No, ale kamperka ani jednego. <clears throat> Samolot już wystartował.
Następny. Patrzymy, co tutaj nam wywiesili za. Też chyba ten o długości, bo też widzę same Kalifornię.
Same skróciki.
Aha, no.
Nasza Urbanova.
Ale jak pusto w ogóle nawet osobówek nie ma. No dobra, dzisiaj taka pogoda. No caravans, no a camper. A to jest chyba stary znak.
Ale namiotu nie było.
<laughs>
Namiotu nie nam, to był namiot i przyczepy kempingowe. My jesteśmy kamper.
A no caravans było.
Też. Czyli co? Kolejny? Aha, długość mamy.
No możesz... Aha.
Wjechać?
No nie, no odjechać możesz, żeby pokazać.
Tylko możesz to pokazać, tak.
Tak.
Mamy zakaz powyżej 5 metrów, więc to jest do 5 metrów, to się mieści.
Ile Kalifornia ma?
5 równo.
No.
Czyli to tylko Kalifornią ewentualnie
No ciekawe, jak to w zimie będą tutaj. Bo tamten znak to on był stary, to on tutaj już kiedyś też stał.
egzekwować. Tak, tak.
Tylko nie było tego A ciekawe, czy tu sobie można zaparkować.
O, wydaje mi się, że tak, a czemu nie? I tu dupą masz sobie wjeżdżasz w krzaki i jesteś dalej przy samej plaży.
No.
Mamusiu. Albo w ogóle stajesz tutaj w cieniu na asfalcie.
Bo tu nie ma żadnych tych białe znaki są.
No.
Linie. <clears throat> Tutaj se bokiem.
No.
O, i następny. Ale tu jest ruch na tym lotnisku.
Ty, jedziemy na to miejsce, gdzie samoloty widać.
A właśnie, dobra. Coś zjemy.
Tak. Jedziemy tutaj na miejscóweczkę taką, z której widać startujące samoloty. Chyba sobie tu pauzę zrobimy. Gdzie to się wjeżdżało? Gdzieś tutaj zaraz. Czyli to tu i stąd tam? Tu chyba nic, jak wiesz, nie? Czekaj, czy my tu staliśmy?
Nie, nie, nie. Musiałabym zobaczyć ten, bo to jest jako punkt widokowy oznaczony, więc...
To nie tu. A.
Dobra, trzymaj tu ten. Nagrywa się.
Nagrywa się. No. Chyba zapomniałem, gdzie ten punkt. Idziemy tam sobie, nawrócimy może.
No.
Więc sorry, ale skleroza. No to moi drodzy, dotarliśmy na pierwszą miejscówkę, która jest czynna. Zaraz na końcu Urbanowej, jak się jedzie już w stronę Arenales. Taki punkt widokowy z tyłu jest za mną na startujące samoloty. Tu jest taki średniej wielkości parking, bez żadnych zakazów. Miejsca o tej godzinie, teraz jest po 11, 11:30, 12 w sumie już chyba. Także widzicie, tam stoję. Pokażę wam. O, tu stoi kamper. Fajnie dupką się cofnąłem. Później jakby były wolne miejsca, można się przestawić tutaj. Fajnie dzisiaj wieje z morza. Morze mamy po tej stronie. A tutaj za chwilę nad nami jakiś samolot pewnie przeleci. To zaraz będę wam pokazywał. Tu mamy jeszcze takie fajne boisko, więc możemy sobie pograć. Dzisiaj nie jest już tak gorąco. Gramy. Słuchajcie, stoję tu przy boisku i dorwiemy tego owada, co tak brzęczy. Słyszycie? Jest, widzę go. Odleciał jeden. O, patrzcie, ile ich tu jest. To oni tak nadają. Słyszycie ten dźwięk? Koledzy, nie chcą odlecieć. Słyszycie to? W całej Hiszpanii to słychać przy drodze. A ja idę po piłkę, bo nam wyleciała przez dziurę. Piłka tu. A tam na górze, jak widzicie, jest ławeczka z punktem widokowym. Zaraz tam pójdziemy, pokażę wam całe lotnisko.
Takie tutaj widoki z parkingu. Stoimy tu. Tu jest ta miejscóweczka. Już auta się pozjeżdżały. Jak przyjechaliśmy, to było na końcu jeszcze pusto. Jeszcze coś tutaj było wolne. A idę wam pokazać tam to miejsce z tą ławeczką. Zobaczycie, o, jest ławeczka. Samolot, tam jest plaża. Samolocik już nabiera kurs. Idziemy tam. Już jest gorąco. O, tam już następny samolot ustawia się na pas. Więc zaraz będzie, wiecie, pizda gaz. Idziemy tu szybko. O, będzie atrakcja dla widzów. A tam widać Arenales del Sol, Gran Alacant. Alicante mamy zasłonięte przez te bloki Urbanowej. Tu jest ławeczka i można sobie pochillować. Zobaczcie, tam już na lotnisku kolejka samolotów czeka przy pasie. Ten już będzie startował, tam już następny. Tu już jeszcze kolejny. Tak więc Alicante jest dosyć ruchliwym lotniskiem wakacyjnym. Pojedziemy też koło pasa startowego. Dokładnie będziemy, nie pokażę wam teraz palcem, ale po lewej stronie, tak jak teraz widzimy, to będziemy przy pasie startowym z jakieś 200 metrów. Też tam sobie staniemy kamperkiem. A samolot już się napędza na nas. Prosto na nas. I już jest w powietrzu. I poszedł.
A tam już następne. Jeszcze go pokażę od tyłu. Gdzie on jest? Tam jest. Jest tak jasno od słońca, że nie wiadomo gdzie tu patrzeć. Skręca już w lewo. A tutaj już kolejny. Teraz było takie pół godziny bez samolotów. Więc tu można sobie siedzieć i cały czas oglądać, jak startują i lądują, startują i lądują. I już leci. No i kolejny, ale wiecie, jak wyglądają samoloty, więc więcej wam głowy nie będę zawracał. Jak chcecie się naoglądać, to sobie tutaj przyjedźcie, a my zaraz lecimy dalej. Dobra, jedziemy na następną miejscówkę. Tu może przyjedziemy wieczorem, zobaczymy. Miejscówek jest sporo do zaliczenia. Zobaczcie, jak tu się zjeżdża fajnie palemkami. Przed nami lotnisko. Zobacz, zaraz wam pokażę, gdzie wyjedziemy. Wyjedziemy zaraz obok rondka, tego drugiego w Urbanowej. O, widzicie, tu jeszcze jest taki spory parking. Nawet ciężarówką można, o proszę, z przyczepką kempingową. Kalifornia stoi. Więc tutaj też można sobie zaparkować. Zostać na noc za darmo, nie ma tu żadnych zakazów, nikt was tutaj nie wygoni. A my jedziemy w lewo na Arenales, a po prawej mamy tutaj rondko w Urbanowej, jedno z dwóch. Tyle, śmigamy w lewo, jedziemy objechać Arenales. Jeszcze zobaczymy, czy tutaj taki sam parking piaszczysty jest otwarty.
Tu po lewej stronie mamy jeden parking. Widać, że miejsc do wyboru, do koloru. Czy jest jakiś zakaz? 2,2 szerokości. My mamy 2,40. Więc nie wiem, o co chodzi, bo pierwszy raz widzę taki zakaz na szerokość, a nie na długość.
Krzysztof o tym pisał właśnie.
Co?
Krzysztof o tym pisał.
Aha. I co, ktoś będzie chodził z linijką i mnie mierzył?
Po prostu nie chcieli stawiać zakazu kamperów, to postawili takie dziwne znaki.
Na szerokość, tak. Moment. Tu mamy kolejny parking. Zobaczymy, czy nie ma jakiegoś zakazu.
Był, już widziałam.
Był?
Tam.
Tu jest przystanek autobusowy. Objedziemy jeszcze raz. Gdzie widzisz znak zakazu? Ale, aha, uwaga. Sprawdzamy. I to samo. 2,20 szerokości. Czyli nasz kamperek już tutaj nie ma zakazu kamperów, ale nasz się nie mieści. Czyli to nam tak... To jest ten budynek.
Dosłownie nam spędzało sen z powiek.
Tak, bo budowali akurat ten budynek.
My mieszkaliśmy w tym niższym tutaj, o.
My w tym niższym zaraz obok.
A ten był w budowie i po prostu było tak głośno.
I teraz przysłonił na dodatek widok na góry tutaj. Widoczku już zero. Następny tutaj postawiam to będzie
Dokładnie, to oni już nie będą mieli widoczku. A działeczka czeka.
Czekaj, może zjedziemy sobie tutaj.
Co ci się tu świeci ten czerwono?
No schodek.
Aha.
Zjedziemy tutaj.
Aha, no można, można.
Tutaj bardzo fajny parking. Z widokiem tak samo na lotnisko, na góry. Wieczorkiem cisza, spokój. Ławeczki są, można sobie posiedzieć.
To i komu to się stało?
A to stało się tam bardziej na dole, na zjeździe. Tutaj mamy widok na park. Ten naturel, park naturalny z jeziorkiem. Tam są różne zwierzęta. Jakieś kaczki, nie kaczki.
A tu
Jak dobrze pamiętam.
Gran Alacant.
Zobaczymy, czy stoi kabriolecik tą dziurą w dachu dalej.
<laughs>
Proszę, tu jakiś kamperwanik.
Chwilowo go nie ma. Ale zaraz tutaj wrócimy na przyjażdżkę, może synki coś przypomną, może Tymek sobie pamięć odświeży.
Otworzy się jakaś szufladka.
No. A może znajomych odwiedzimy, ale ich przez wakacje raczej nie ma. W tym. <laughs> A tutaj wjeżdżamy w słynny zakręt, na którym panu Kiki ktoś wjechał przyczepę. Zaraz wam pokażę, gdzie to dokładnie było, bo zawsze tutaj z psem chodziliśmy. No tu zaraz za zakrętem porządnie. Nie, nie, to było chyba jeszcze niżej, tam niżej, no.
Jeszcze niżej.
Bo to ktoś się tu napędził, a tam nie wyhamował. Ale różowa ibiska stała. Ale jest tu troszkę stromo, ja już zapomniałem.
No.
Pod górkę to też trzeba będzie depnąć na dwójeczce. No i co, ta przyczepa tutaj stała zaraz za zakrętem.
Czy tu?
Jakoś tutaj, nie? No jakoś tutaj. Tu chyba, o, tu gdzie ten Mercedes srebrny. Bo oni mieszkali tutaj w tych blokach, a my w tym następnym, nie? O, tutaj o chyba. Tu w tym dokładnie miejscu, tak mi się wydaje. Nic tu nie wybudowali. O dziwo. Wali szarucha. Otwieram sobie kolę, żeby nie było, że piję podczas jazdy. Proszę, kola. Ale pyszna, taka zimna w lodóweczki naszej. Po nocy jest tak zmrożone wszystko w lodówce, że high life. Teraz idziemy pod Mercadonę zatankować. Nie będziemy się zapędzać, bo mamy mało paliwa. Rezerwa już się Żydek leży już na Żydku. Zobaczymy, ile aut tutaj na parkingu przy plaży.
Tutaj full wszędzie.
Cool, no, ale ładne te plażyczki tutaj.
Ale pachnie.
O, ale pachnie i wieje fajnie. Może tu jakaś miejscóweczka na wieczór z takim widoczkiem też można.
Jak wszyscy odjadą, no.
No właśnie. Ej, mogłem jechać, ale bym już
No mogłeś, bo pan tutaj czeka, a tamten się dopiero pakuje.
Nie będę jak w Polsce stawał, bo tutaj nie ma takiego głupiego prawa.
No, ale jest ciśniutko. I najpierw ta stacja, nie?
Tak, tak. Do Mercadony będziesz brała, czy nie?
Wodę. Nie tu. Nie tu.
Ale jedziemy na ten przecież.
Tak? No ale to jest na ten park tutaj.
Ale no prosto jeszcze. No wiesz.
No tak, no myślałam, że gdzieś tutaj.
I na górę też nie. O.
Tak jest. Jak u siebie.
Przekulamy się spokojniejszą drogą, bo tutaj jest taka rakieta w górę. Na tej rezerwie to nie chciałbym tam wjeżdżać.
No.
Tu co? Parking, ale tu jest osobówka, widzisz, narysowana.
No.